Jest noc, to musi być ciemno. Jest zima, to musi być zimno.
Ja rozumiem, że wam jest zimno, ale jak jest zima, to musi być zimno.
Czy taki mamy klimat? Jak sobie radzić?
Trzeba w tej chwili palić wszystkim, no poza oczywiście oponami.
Cena węgla w Polsce wzrosła od ubiegłego roku z 1000 zł za tonę do nawet blisko 4000. W składach węgla brakuje. Policja coraz częściej łapie złodziei węgla. Na stacjach paliw kolejek nie ma, ale litr diesla w połowie października 2022 roku kosztuje już ponad 8 zł. Benzyna jest o złotówkę tańsza. W 2021 roku martwiliśmy się, że średnia cena benzyny to 5 zł 50 groszy za litr. W pierwszym kwartale 2022 roku średnia cena gazu ziemnego była kilka razy wyższa od tej w roku 2021. Właściciel sklepu z lokalną żywnością w Poznaniu do maja płacił za prąd 2400 zł za 2 miesiące. Jego ostatni rachunek za 60 dni wyniósł ponad 8200 zł. Gdyby nie walka o uwzględnienie uczelni w ustawie ograniczającej wysokość cen energii, na Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie rachunki za energię wzrosłyby z około 2 milionów złotych do około 12 milionów. Kaliski szpital za prąd zapłaci ponad 6 milionów złotych. Mógłby za to wyremontować 3 oddziały. Skąd te podwyżki? Powodów jest wiele. Polacy mają na nie różne odpowiedzi. Jak rozwiązać te problemy? Czy wystarczy oszczędzać, jak radzą fachowcy? Rząd zapowiada utemperowanie firm energetycznych przy ustalaniu marż. Ministerstwo Klimatu ma już ustawę, która mrozi ceny prądu dla samorządów, firm i wprowadza górny pułap cenowy dla gospodarstw domowych.
Przed nami trudne czasy. Wiem, jak je przetrwać. Obmyśliliśmy sposoby na to. Policzyliśmy, ile możemy zyskać, oszczędzając. Zapraszam do rozmowy na ten temat.